M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.
Słuchacie czterdziestego epizodu podcastu M K S Talk. Powracamy po tygodniowej przerwie. Przy mikrofonach Filip Trokielewicz oraz jesteśmy po dwóch zwycięstwach Zagłębia Lubin w meczu z Cracovią.
Paweł Junory.
Lubinianie odnieśli skromną wygraną jeden do zera, natomiast w minionej kolejce w przedostatniej serii gier sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego pokonali oni Stal Mielec i da się gołym okiem, Paweł, zauważyć, że ciśnienie zeszło z Miedziowych już w tym ostatnim spotkaniu. Zresztą Waldemar Fornalik mówił na konferencji prasowej po starciu z Mielczanami, że to spotkanie było niejako nagrodą dla piłkarzy za tą trudną rundę, za trudną wiosnę, bo niewątpliwie jeżeli spojrzymy na to, jak prezentowało się Zagłębie Lubin, no to trzeba powiedzieć, że to utrzymanie mimo wszystko, mimo tego, że było one w lepszym stylu wywalczone niż chociażby rok temu, to przyszło w męczarniach i na pewno dało się zauważyć, jeśli chodzi o postawę Zagłębia Lubin w tym meczu ze Stalą Mielec, że na dużym luzie grali Lubinianie, że środek pola funkcjonował chociażby dobrze, że dużo było posyłanych prostopadłych piłek. To też jest taki, myślę, już znak rozpoznawczy Zagłębia Lubin Waldemara Fornalika, że ten zespół gra bardzo kompaktowo i nie chcę zapeszać, natomiast wydaje mi się, że coraz więcej aspektów takich stricte boiskowych zmierza w dobrym kierunku.
W meczu ze Stalą Mielec faktycznie oglądaliśmy Zagłębie, które tak naprawdę już nie było na musiku i ta wygrana tydzień wcześniej z Cracovią no, pozwoliła Miedziowym na to, że już do, do spotkania ze Stalą można było mieć spokojne, czyste głowy i podejść no, tylko już na spokojnie, bez, skupiając się tylko i wyłącznie na aspektach piłkarskich. No i faktycznie w pierwszej połowie meczu ze Stalą było to widać, że Zagłębie było bardzo spokojne, cierpliwe, było też skuteczne w pojedynkach, grało z pomysłem, z polotem i, i taki spokój mentalny najwyraźniej no, w bardzo pozytywny sposób przełożył się na to, jak funkcjonowała nasza drużyna. W drugiej części spotkania no, nie było może już aż tak widowiskowo, jednak co by nie mówić, zespoły Waldemara Fornalika słyną z tego, że grają dość pragmatycznie, więc też nie, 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 nie można mieć pretensji, tak mi się wydaje przynajmniej, że nie powinniśmy mieć pretensji do tego, że, że to, to zwycięstwo nie było jeszcze bardziej okazałe, no bo co by nie mówić, tam kilka sytuacji było i gdyby nie golkiper Stali Bartosz Mrozek, no to zapewne ten rezultat byłby wyższy. Ja też zwróciłem uwagę właśnie, że ten spokój był po raz pierwszy w tym sezonie widoczny właśnie na, na, na dwie kolejki przed końcem. Cieszę się, że w końcu widać było taką mega przyjemność z gry. No i mam nadzieję, że to jeszcze nie jest ostatnie słowo, że Zagłębie w spotkaniu z Rakowem również się przeciwstawi mistrzowi Polski i po prostu na ich terenie na zakończenie sezonu będzie w stanie osiągnąć korzystny rezultat.
Z jednej strony mówisz o tym pragmatyzmie, ale jeżeli tak spojrzymy na to, jak prezentuje się Zagłębie Lubin, no to myślę, że Waldemar Fornalik jak na razie przynajmniej, tak jak już podkreślałem, postawił, wylał fundamenty do tego, żeby budować ten zespół, bo chociażby defensywa jest takim względem, który myślę, że warto wziąć pod lupę, bo w ostatnich czterech spotkaniach, jeżeli mnie pamięć nie myli, Zagłębie straciło tylko jednego gola. Sporo narzekaliśmy chociażby na Bartosza Kopacza, to jest, e, uważam, taki wymowny przykład, a on w dwóch ostatnich meczach e, pokuszę się o tezę, że był filarem defensywy Zagłębia Lubin, tego całego bloku obronnego. Myślę, że duży postęp zrobili Lubinianie właśnie pod kątem tego, jak bronią. Bartłomiej Kutka także pod okiem Waldemara Fornalika uważam, że zrobił spory progres. Ten progres jest widoczny u co poszczególnych piłkarzy i to też może cieszyć ze względu na to, że nie zauważaliśmy tego, chociażby kiedy trenerem Zagłębia był Piotr Stokowiec. Cały czas jeszcze odwołujemy się do właśnie poprzedniej kadencji byłego trenera Zagłębia.
Również zgodzę się z tym, że Bartosz Kopacz w ostatnich meczach grał bardzo dobrze i w pewnym sensie to jest też pokazanie, że ten zawodnik może i, i, i że potrafi, więc no, mam nadzieję, że, że jeśli faktycznie Bartosz będzie kontynuował karierę w naszym klubie, no to będziemy go oglądać bardziej w takiej wersji jak w ostatnich spotkaniach niż no, w, w takiej formie, w jakiej był we wcześniejszych meczach, jeszcze tam kilka, kilkanaście kolejek temu. Jeśli chodzi o samego Kopacza, no to w spotkaniu ze Stalą Mielec zwróciłem uwagę na to, że oprócz dobrej gry w obronie, myślę, że naprawdę niekiedy wyglądał pewniej niż Aleks Ławniczak, którego w ostatnim czasie też bardzo chwaliliśmy, no to Bartosz doło- dołożył do tego kilka gdzieś okazji w ofensywie i, i faktycznie było to widoczne z Lechią Gdańsk, było to widoczne teraz też ze Stalą Mielec, bo ta główka, po której później był kolejny korner i Tornike Gaprindaszwili zdobył gola, no to, to jest jedna rzecz, ale jeszcze mieliśmy chwilę później tak, takie bardzo fajne odwrócenie się i bardzo mocny strzał lewą nogą, który również Mrozkowi sprawił wiele problemów. To jest fajne, bo tak naprawdę Bartosz Kopacz przez długi, długi czas nie był w stanie notować jakichś sensownych liczb, niezależnie od tego, czy grał na, środ- na środku obrony, czy na boku obrony, no to jednak bardzo długo czekał na to, żeby, żeby też z przodu coś dobrego zrobić. No a gdzie nie do końca szło w obronie, jeszcze z przodu nic nie dokładał przy okazji jakichś stałych fragmentów, no to summa summarum nie wyglądało to zbyt dobrze. Teraz jest już lepiej i mam nadzieję, że, że faktycznie w tym nowym sezonie, jeśli dalej Bartosz będzie reprezentował Zagłębie, a mówię to ze względu na to, że no, może dojść do pewnych roszad ogólnie w, w składzie, ale to o tym pewnie będziemy mówić już po meczu z Rakowem. Jeśli chodzi o pozostałych obrońców, tutaj wyróżniłbym jeszcze Aleksa Ławniczaka, to o czym rozmawialiśmy wcześniej. Też mały plusik dałbym przy Bartłomieju Kłudce, bo, bo, bo wygląda lepiej również w tych ostatnich meczach. Problem mam z Mateuszem Grzybkiem, nie widzę go na tej lewej stronie obrony. Wiem, że to jest taki kazus Jakuba Tosika, który łatał każdą możliwą pozycję, no ale no widać, że niezależnie od klasy rywala, z którym się mierzymy, no to jednak no bardzo cieplutko mamy po tej naszej lewej stronie.
Tak spoglądając na personalia i na to, z kogo jak dotąd decydował się korzystać Waldemar Fornalik w tym ostatnim meczu ze Stalą Mielec, to ja byłem zaskoczony, bo spodziewałem się, że być może trener Zagłębia Lubin zdecyduje się skorzystać z kogoś nowego, z którejś z młodych piłkarzy, który, który występuje, czy to w, w drużynie rezerw, czy w C L J C, który się wyróżnia, bo Zagłębie tak naprawdę już nie gra w tych spotkaniach, w tym meczu zarówno ze Stalą Mielec, jak i z Rakowem Częstochowa, praktycznie rzecz biorąc o nic. No dobra, trzeba przyznać, że im wyższa lokata, tym coraz większe pieniądze, ale wydawało mi się, że to jest taki odpowiedni moment, żeby być może też wysłać w świat taki sygnał, że mamy kolejnych kozaków i oni czekają na to, żeby wejść, bo wiadomo, jak pracuje Akademia Zagłębia Lubin i ilu bardzo zdolnych piłkarzy jest w drugim zespole miedziowych.
A ja się nie spodziewałem tego, ze względu, Filip, na to, że po pierwsze rezerwy Zagłębia Lubin jeszcze walczą o utrzymanie. To jest jakby w tym momencie priorytetowa sytuacja, jeśli chodzi o drugi zespół, żeby ten szczebel centralny w Lubinie utrzymać. A druga rzecz, trener Waldemar Fornalik powiedział bardzo jasno po dołączeniu do Zagłębia. W moim zespole młodzi będą grali wtedy, kiedy będą na to zasługiwali, a nie tylko dlatego, że są młodzi. Systematycznie do Zagłębia Lubin na treningi pierwszego zespołu dołącza wielu młodych piłkarzy i trener Waldemar Fornalik widzi, jak wyglądają poszczególni gracze. Też wielu jego asystentów obserwuje i treningi, i mecze drugiej drużyny oraz C L J, więc na tę chwilę po prostu trener uznał, że nie ma powodu, by dawać komuś coś za darmo. Powiem tak, z jednej strony możemy się obruszyć na to, że no tutaj mamy już takie mecze trochę o pietruszkę, a trener nie chce dawać szansy młodym zawodnikom. Z drugiej strony zwróć, Filip, uwagę i proszę też słuchaczy o to, żeby zwrócili uwagę na to, ilu zawodników wprowadzali właśnie w ostatnich kolejkach często nasi trenerzy w przeszłości i później jaka część z nich zrobiła karierę minimum na szczeblu centralnym. <laughs> Dochodzimy do, do pewnego momentu, że no wielu z tych zawodników w tym momencie albo nie gra w piłkę, albo gra gdzieś na poziomie trzeciej, czwartej ligi. Czyli tak naprawdę ta selekcja była taka po prostu o tyle, o ile. Ja Również jestem orędownikiem dawania szansy młodym, ale róbmy to z głową. Dajmy wtedy szansę, kiedy ten młody zawodnik na to zasługuje i nawet jeśli brakuje mu umiejętności, niech pokaże to zaangażowanie. Uważam, że trener Waldemar Fornalik i jego sztab w tym momencie robią to dobrze, no i powinniśmy chyba, chyba zaufać. Ja, patrząc na rezerwy, patrząc na C L J, na tę chwilę nie widzę ani jednego zawodnika, który w tym momencie wszedłby do pierwszego zespołu i byłby w stanie zrobić różnicę. No, mam takich trzech, o których, no może czterech, licząc te dwa zespoły, o których jednak nie będę mówił, żeby też nie, nie podpalać nikogo. Mam około trzech, czterech zawodników, których faktycznie widziałbym bardziej w kontekście przyszłego sezonu, żeby powoli włączać ich i dawać im jakieś ogony, ale nie uważam, żeby teraz w sytuacji, kiedy dwójka ma jeszcze coś do zrobienia, żeby na siłę wrzucać ich do składu, tym bardziej, że, że faktycznie jeszcze Zagłębie walczy o jak najwyższą pozycję, no i o jak najwyższe pieniądze dla klubu. Taka jest, taka jest prawda.
Tak po przemyśleniu twojej wypowiedzi, z jednej strony muszę się zgodzić, że program, który można nazwać czasem spełniamy marzenia plus i dajemy zadebiutować plus, jest nie do końca dobrą drogą dla Zagłębia Lubin, a z drugiej strony pozostanę przy swoim, przy tym, że na przykład na dwie trzy minuty można by było kogoś puścić, też oswajać go z takim seniorskim futbolem, no bo gra na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce jest też czymś innym niż gra czy to w C L J C, czy drugiej drużynie, nawet ze względu na presję, która się z tym wiąże. Przed Zagłębiem Lubin starcie z Rakowem Częstochowa, mecz, po którym też nie do końca wiadomo, czego się spodziewać. Raków ostatnio nieco spuścił z tonu po tym, jak już zagwarantował sobie Mistrzostwo Polski. Ja mam nadzieję, że nie będzie to wakacyjne granie i mam nadzieję, że Zagłębie przyjedzie do Częstochowy z myślą o trzech punktach, bo yy, właśnie to, o czym wspomniałem, czyli fakt, że Raków prezentuje się gorzej niż miało to miejsce przez znakomitą większość sezonu, pozwala liczyć na to, że można wywieźć z Częstochowy punkty, punkty, które będą potem potrzebne do tego, żeby uplasować się jak najwyżej w tabeli. Wspomniałem o tych pieniądzach, które wiążą się z tym, że im wyższą lokatę zajmiemy, to się potem liczy do, do współczynnika. Nad tym nie będę się rozdrabiał, natomiast tak czy siak myślę, że warto udanie zakończyć ten bardzo kiepski sezon i trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, że jeżeli pod, będziemy go podsumowywać zapewne już po jego zakończeniu, no to o większości czasu na pewno jesieni będziemy mówić negatywnie, natomiast no na pewno są przesłanki ku temu, że może być lepiej. Do, do Częstochowy wybiera się też przecież bardzo liczna grupa kibiców Zagłębia, około trzystu osób i mamy nadzieję, że, że Zagłębie wywiezie spod Jasnej Góry trzy punkty.
Mecz z Rakowem Częstochowa i jego przebieg tak naprawdę powinien być zdeterminowany przez podejście gospodarza. Z tego względu, że no, w Rakowie szykuje się jakaś taka feta mistrzowska, już taka oficjalna, pewnie z, z wręczeniem pucharu. I pytanie teraz, jak do tego spotkania podejdzie drużyna. Jak widać, że Raków wcześniej był takim zespołem, który na tle nawet tych mocniejszych drużyn, czy mocniejszych No w tym momencie nawet od Zagłębia, czyli Legii, Lecha, Pogoni Szczecin, charakteryzował się tym, że zawodnicy byli bardzo pewni siebie. Ta drużyna była pewna siebie jako kolektyw. W ostatnich miesiącach, nawet już tak naprawdę od, od tej drugiej części rundy wiosennej, widać było, że tak coś w pewnym momencie zaczęło się zacinać i, i już tej pewności brakowało. Po części pojawiały się jakieś takie błędy, kilka takich jakichś niewymuszonych strat, punktów już też pod sam koniec sezonu. No to, to są takie wszystkie rzeczy, które już delikatnie zmieniają naszą optykę na, gdy, gdy właśnie patrzymy na Raków. Jeśli Zagłębie będzie zdeterminowane, a Raków nie do końca wejdzie dobrze w mecz, bo może to być nie, nie tyle, że, że uzna, że Zagłębie się przed nim położy, Raków może być też przemotywowany. No to wtedy to spotkanie wcale nie musi się zakończyć naszą porażką bądź też remisem, bo może jest, mamy sporą szansę na to, żeby wygrać, bo też trzeba pamiętać, że my jesteśmy w gazie. W tym sezonie to, to jest pierwsza taka sytuacja, że Zagłębie wygrało cztery mecze z rzędu. Jeśli faktycznie byśmy wygrali piąty, no to już w ogóle byłaby sytuacja rewelacyjna i pomimo tego, że tak jak wspomniałeś, ten sezon był no jest beznadziejny i to, że jesteśmy w tym momencie po, powiedzmy po tej trzydziestej trzeciej kolejce, po, po jej części wysoko, no to nie oznacza, że, że powinniśmy być zadowoleni, bo no, no to po prostu to jak punktowały w ostatnim czasie zespoły, które były bardzo bliskie gdzieś strefy spadkowej, no, no, zdecydowało o tym, że tabela jest do tego siódmego miejsca bardzo mocno spłaszczona. Ten sezon był słaby, był słaby poprze-, też poprzez to, jak funkcjonowaliśmy w poszczególnych meczach. No i tylko teraz chwała trenerowi Fornalikowi, że, no, że kolejny raz udowodnił, że jest dobrym szkoleniowcem i zna się na swoim fachu. Dzięki temu no, z takiej zapaści wypuścił yy, Zagłębie. No, czekamy na to, co przyniesie mecz z Rakowem. No i po meczu z Rakowem będziemy podsumowywać.
Dokładnie tak jak mówisz, po meczu z Rakowem Częstochowa zaczniemy nasz cykl podsumowań, który będzie się składał zarówno z tekstów, jak i podcastów, gdzie będziemy rozmawiać na temat minionego sezonu w wykonaniu Zagłębia Lubin. Czekamy na to, co przyniesie najbliższy tydzień oraz starcie z Rakowem Częstochowa. To był czterdziesty epizod podcastu M K S Talk, w którym udział wzięli Filip Trokielewicz oraz Paweł Junory. Trzymajcie się, cześć!
Do usłyszenia, cześć.
M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.